No chodź, chodź do mnie. O, jak ładnie! O, no jeszcze raz. Hopsasa, hopsasa. Pojedziemy do lasa. Ślicznie, Rokusiu. Rokunia. No chodź. No chodź tu do mnie. Szybciutko. Hopsasa. No, dalej. Lecimy do mnie? Chodź, szybciutko. No kukuk. Chodź. No brawo. Hopsasa, hopsasa. Pojedziemy do lasa. Hopsasa, hopsasa. Pojedziemy do lasa. Hopsa, hopsa, hopsa. Hopsa, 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 sa. Jak kukułeczka mówi, Rokuniu? Jak kukułeczka robi? Kukuk? Kukuk. Rokusiu, no dalej. Kukuk. Roki. Jak robi kukułeczka? Halo? Halo? Hopsasa, hopsasa, pojedziemy do lasa. Hopsasa, hopsasa, hopsa, hopsa, hopsasa. Hopsa, hopsa, hopsasa. Hopsasa, hopsasa, pojedziemy do lasa. Hopsa, hopsa, hopsasa. Tak, Rokusiu? Halo, halo, halo. Halo. A gdzie idziesz do mnie? Tutaj. Hopsasa, hopsasa. Cześć. Piona? Dajesz pionę? Piona? Piona? Piona, Rokuniu? Piona? Piona? Daj buziaka. Jaki dobry buziak! Taki dobry, no. No hopsasa, no, no hopsasa. No ślicznie, Rakuniu. Hopsasa, hopsasa, pojedziemy do lasa. <laughs> A to mój dziobunia. Daj buziaka. No daj buziaczka. No daj buziaczka. Daj buziaczka. Daj buziaka. Daj buziaka. Piona. Piona, piona, piona. Hopsasa, hopsasa, pojedziemy do lasa. Hopsasa, hopsasa, pojedziemy do lasa. <laughs>